Drogi księże Macieju, nasz dzisiejszy solenizancie. Chcieliśmy tak po twojemu, po góralsku, ale to nie jest ani takie proste, ani łatwe, co wiesz zapewne najlepiej. Dlatego to zrobimy po ceprowsku, po lubelsku. Drogi księże Macieju, dziś z wielką radością chcemy Ci życzyć mnóstwo zdrowia, siły i radości, byś dalej niósł u nas na Czechowie w Lublinie góralski humor i śpiew, braterstwo i nadzieję na zbawienie. Niech Twoja serdeczna natura wciąż nas otula jak mech górski kamień, czysta i przejrzysta, a Twoje kazania rozświetlają nasze serca jak słońce niebo nad Tatrami. Z Bożym błogosławieństwem niech Twoja posługa trwa nadal, a nasza wspólnota w Lublinie na zawsze ma Cię w swoich modlitwach i pobożnych czynach. Wszystkiego najlepszego w dniu imienin. Hej!
Czcigodny księże Macieju, drogi solenizancie, w imieniu Legionu Maryi składamy Ci najserdeczniejsze życzenia obfitości łask Bożych, darów Ducha Świętego, zdrowia, sił i zdrowia na każdy dzień Twojego życia zakonnego i kapłańskiego, radości spełnionej posługi kapłańskiej i wytrwałości w podążaniu drogą Bożą do świętości. Niech w sercu Twoim zawsze gości radość i pokój pochodzący od Chrystusa, a Maryja Niepokalana, Matka Kapłanów, niech wspiera Twoją posługę kapłańską, otacza opieką i wyprasza u swojego Syna wszystkie potrzebne łaski. Życzymy samych pięknych i radosnych dni, pełnych szczęścia, miłości, sił i zdrowia. Niech na Twoim kapłańskim szlaku spotykają Cię tylko sami życzliwi i darzący przyjaźnią ludzie. Zapewniamy o naszej modlitwie. Szczęść Boże.
Drogi księże Macieju, w imieniu Sercańskiej Wspólnoty Świeckich pragniemy podziękować Panu Bogu przede wszystkim, ale i księdzu za obecność w naszej rodzinie parafialnej. Już tutaj o talentach i różnych posługach było powiedziane troszkę, ale ja wspomnę taki jeszcze jeden talent kulinarny i tę kwaśnicę z rodzinnego Dnia Radości. Pewnie wiele więcej można byłoby jeszcze tutaj wyliczać tych talentów. Bóg zapłać właśnie za to, że ksiądz nie tylko dzieci księdza kochają, ale my dorośli też, bo rzeczywiście ksiądz jest dla nas otwarty, radosny i może nie zawsze dostępny, ale jako duszpastersko na pewno tak. W imieniu właśnie Sercańskiej Wspólnoty życzymy obfitości darów Serca Jezusowego, opieki Matki Najświętszej i świętego Patrona, a może tak szczególnie świętego Michała Archanioła, <laughs> który księdza tutaj do nas przyprowadził. Bóg zapłać, szczęść Boże.
Życzymy, życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi. Maryi i za jej przyczyną niech strumienie łaski, niech strumienie łaski na Ciebie popłyną. Niech strumienie łaski, niech strumienie łaski na Ciebie popłyną.
Najpierw, moi drodzy, jak będziecie wychodzić z kościoła, to na środku ministranci stoją z cukierkami, można się poczęstować cukierkami, nie cukierkiem. A po drugie, to dziękuję moim współbraciom, wszystkim kapłanów, że tutaj są, za modlitwę. No i także i wam wszystkim. No, chociaż Giewontu z Lublina nie widać, ale dobrze tu być. Ale dobrze tu być razem z wami i dziękuję Bogu, że tu jestem i mogę razem z wami w tej parafii się realizować. Jeszcze 30 mamy dzisiaj, znaczy w sumie to chyba nie dzisiaj, jak pamiętam, jak przyjmowałem intencję, ale Agata też modliliśmy się za nią, więc dużo zdrowia i dla niej, pomyślności na te 18 plus 12, może tak to zróbmy. Niech Pan Bóg też błogosławi nam wszystkim. Bóg zapłać. Dobrego wieczoru, hej. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju z Chrystusem.
Bogu niech będą dzięki. Bądź mi litościw, Boże nieskończony, według wielkiego, według litości Twej niepoliczonej, chciej zmazać mnóstwo. Obmyj mię z złości, oczyść mnie z brudu, bo ja poznaję i grzech mój zawsze przed mymi oczyma.